Nie ma złej pogody, są źle ubrani ludzie. Słuchajcie, deszcze za deszczami chodzą pięknie. Ale jak widzieliście na zdjęciach, kamperos zaparkowany. A ja wyszedłem znaleźć jakieś piękne, piękne gałązki, na których zawieszę garnek. A że tutaj mam taką miejscówę, więc wejdę i ciapnę sobie. Dostałem ciekawe urządzenie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Całkiem, całkiem. No powiem wam, że jak się ma pod ręką, chociaż siekierka to siekierka. Ja jestem na terenie prywatnym, więc mogę sobie na taką przecinkę pozwolić. Mamy tutaj piękne trzy nóżki, które zaraz będziemy wiązać i będą stać nad ogniskiem, na których zawiesimy nasz gar. Opa. Poprawiam tutaj taką siateczkę przy warzywniaku i wykorzystam stąd drut do związania naszego stojaka. Najgrubsza idzie w środek, cieńsze po bokach. Mniej więcej 1,80 m i tu wiążę je tak, jak one teraz leżą. Ok, na razie jednym i staramy się to postawić. Hop, hop. <laughs> Ojciec z tym nosidełkiem to dał radę, chłopisko. A jeszcze bardziej z tym łańcuchem. Hopa, hopa, hop. Jest mega sztos. Bo za każdym razem, gdzie nie jestem, tylko go oplatam. I łańcuch wisi. Jeszcze.